Zadanie 20. Boisko szkolne ma kształt prostokąta o wymiarach 46 metrów i 30 metrów. Postanowiono posiać na nim trawę. Do obsiania 40 metrów kwadratowych powierzchni jest potrzebny 1 kg nasion trawy. Nasiona trawy są sprzedawane tylko w 10-kilogramowych workach po 163 zł za jeden worek. Oblicz koszt zakupu nasion trawy potrzebnych do obsiania tego boiska. Zapisz obliczenia. Przede wszystkim musimy obliczyć pole tego boiska, czyli pole prostokąta. Pole prostokąta liczymy, mnożąc jeden bok razy drugi bok, czyli to będzie 46 razy 30. Jedną z ważniejszych rzeczy w tym zadaniu to jest umieć mnożyć i dzielić pisemnie. Tutaj po raz pierwszy będziemy to robić. Będziemy mnożyć pisemnie 46 razy 30. 0 nam spadnie, 3 razy 6 to jest 18, czyli 8 i 1 dalej, 4 razy 3 to jest 12 i 1 to jest 13. Zatem mamy wynik. Powierzchnia tego boiska to 1380 metrów kwadratowych. Teraz trzeba zobaczyć, ile nasion trawy musimy kupić. Mamy tutaj zdanie: do obsiania 40 metrów kwadratowych powierzchni jest potrzebny 1 kg nasion trawy. Skoro mamy obsiać taką powierzchnię 1380, a 40 metrów kwadratowych powierzchni, żeby obsiać, potrzebny jest 1 kg trawy, to my musimy tutaj podzielić to przez 40. Gdyby ktoś nie wiedział, dlaczego tutaj to dzielenie, to można to też zrobić metodą proporcji. To będzie może trochę jeszcze jaśniej. Jeżeli na 40 metrów kwadratowych wystarcza 1 kg trawy, a my mamy obsiać 1380 metrów kwadratowych, no i nie wiemy, ile tych kilogramów tutaj potrzebujemy, to korzystamy z proporcji, jednostki się zgadzają, metry kwadratowe, metry kwadratowe, kilogramy, kilogramy, więc tymi jednostkami już się nie będę zajmował. Wymnażam na ukos. 40 razy x to się równa 1380 razy 1, a to jest 1380. No i żeby mieć z tego x, to teraz dzielimy przez liczbę stojącą przy x, czyli przez 40. X będzie równy 1380 podzielone przez 40, czyli to samo co tutaj. I w tej, i w tej metodzie trzeba jednak umieć dzielić pisemnie. Do dzielenia pisemnego ominiemy sobie już te zera. Te zera tutaj można wyrzucić i dzielimy 138 przez 4. W jedynce czwórka się nie zmieści, w 13 czwórka zmieści się 3 razy. 3 razy 4 to jest 12. Odejmujemy 3 minus 2 to jest 1, pod jedynkami nie ma nic. Ósemka na dół sobie spadnie i zrobi nam się liczba 18. 18 dzielone na 4 to jest 4. 4 razy 4 to 16.
Odejmujemy, tutaj jest 2. I teraz tutaj za przecinkiem niewidocznym są niewidoczne zera. Jedno z tych zer niewidocznych spada nam tutaj na dół. Mamy liczbę 20 i 20 dzielone na 4 to jest 5, z tym, że tutaj musimy dać przecinek. I za przecinkiem 5. 5 razy 4 to jest 20. Koniec odejmowania. I to jest wynik 34,5 kg. I tutaj też. Tyle nasion trawy potrzebujemy, żeby obsiać całe to boisko. Tylko że jest jeden problem, bo te nasiona są sprzedawane tylko w 10-kilogramowych workach. No to ile tych worków musimy kupić? No 3 worki to by było 30 kg, czyli to jest za mało. My musimy mieć 34,5 kg przynajmniej, więc musimy kupić 4 worki. Musimy kupić 4 worki po 10 kg każdy, a jeden worek kosztuje 163 zł. Więc 163 zł, tyle musielibyśmy za jeden worek zapłacić, a za 4 worki, no to razy 4. No i ponownie mnożenie pisemne. 163 razy 4. 4 razy 3 to jest 12, jedynka dalej. 4 razy 6 24 i 1 25, piątka i 2 dalej. I 4 razy 1 to 4 plus 2 to 6. Dostajemy wynik 652 i to już są pieniądze, 652 zł. Tyle musimy wydać pieniędzy, żeby kupić 4 worki nasion po 10 kg, żeby mieć przynajmniej tyle kilogramów nasion trawy, żeby to wystarczyło na całe boisko. Zapisujemy odpowiedź. Koszt zakupu nasion trawy potrzebnych do obsiania tego boiska to 652 zł. Ja już dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.